Propozycja numer 1 to cudowna bramka Hiszpana Omara Monterde, który fenomenalnym strzałem z woleja zdobył dla Legionovii Legionowo gola w meczu z Rowem Rybnik. Autorem bramki numer 2 jest Łukasz Grube z Polonii Bytom, który w taki sposób pokonał bramkarza Olimpii Zambrów. Cudowny gol padł również na najnowocześniejszym drugoligowym obiekcie. W czwartej kolejce kibice GKS-u Tychy mogli się cieszyć po świetnym uderzeniu Łukasza Grzeszczyka. W tej samej kolejce padł jeszcze jeden piękny gol. Takim oto strzałem Patryk Wolski otworzył wynik spotkania pomiędzy Radomiakiem Radom a Błękitnymi Stargard. Numer 5 to techniczne uderzenie pomocnika Rowu Rybnik Gabriela Nowaka z meczu z Polonią Bytom. Kolejna propozycja to gol, który padł w Mielcu na stadionie Lidera. Autorem tak efektownego trafienia był zawodnik Błękitnych Stargard Michał Magnuski. Damian Łanucha ze Stali Stalowa Wola w meczu z GKS-em Tychy potrzebował zaledwie 3 minut, aby w taki sposób zaskoczyć golkipera przyjezdnych. Numer 8 to gol Słowaka Petera Hofericy, który sprytnym lobem przypieczętował zwycięstwo Rakowa Częstochowa nad Rowem Rybnik. Propozycja numer 9 to indywidualna akcja pomocnika Wisły Puławy Dawida Pożaka, który w 14. kolejce pokonał bramkarza Siarki Tarnobrzeg. Na koniec bramka Bartosza Nowaka, która dała Stali Mielec 3 punkty w starciu z GKS-em Tychy i przyczyniła się do utrzymania przez Stal pozycji lidera drugiej ligi.